Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek zwierząt. I jak widać, dzisiaj mamy tutaj na ekranie, widzicie, bardzo dużo lwów. Są to oczywiście, jak widać, białe lwy. Tutaj po tej stronie mamy z firmy Schleich. To jest ten zestaw dwa tysiące dwudziesty, czyli lwica i dwa małe. A tutaj po tej stronie są lwica i lew z firmy Mojö, czyli Animal Planet z roku dwa tysiące dziesiątego. Także każdego z tych lwów pokrótce Wam omówię, oczywiście pokażę z bliska, każdego po kolei. I zanim jeszcze zacznę omawianie tych wszystkich lwów, jeżeli ktoś z Was ogląda pierwszy raz tego typu recenzję i zastanawia się, jak zrobiłam to tło, które widzicie z, z tyłu, to zostało ono zrobione metodą green screena, czyli po prostu mam takie jakby zielone tło, zieloną kartkę o formacie A trzy, dzięki której mogę potem w programie do montażu właśnie nakładać inne tło. Także to w zasadzie wszystko z takich wyjaśnień, jeżeli ktoś pierwszy raz ogląda nowy typ recenzji. A teraz przejdźmy do omawiania tych wszystkich lwów. Myślę, że zaczniemy sobie od lwic, potem przejdziemy do dwóch lwiątek, a na koniec ten lew. Na początek lwica z firmy Schleich z roku dwa tysiące dwudziestego, która wchodzi w skład zestawu razem z tymi małymi lwiątkami, które widzieliście na początku. Ona nazywa się Zira i nie ma jakiegoś, powiedzmy, kolekcjonerskiego imienia, tylko właśnie nazywa się tak samo, jaką rolę będzie miała w filmie Król Lew dwa, czyli będzie tym głównym antagonistą, którego doskonale znacie z tego filmu, czyli właśnie Zirą. I jeżeli dobrze się przyjrzycie, to w zasadzie to jest ten sam mold, co normalna lwica, która wyszła chyba w dwa tysiące osiemnastym roku, z tego co kojarzę. Była oczywiście normalnego koloru, a tutaj została wprowadzona w kolorze białym, czyli to nie jest taki zwykły gatunek lwa, tylko właśnie lew biały. Ona ma tutaj niebieskie oczy, pięknie one wyglądają, bardzo mi się podoba. Tutaj różowy nosek, widać też kropeczki od wibrysów i ten nosek ma tutaj taki obrysowany czarnym line artem, że tak powiem. Oczy tak samo. Tutaj w uszach nawet ma jakby zrobione włosy, można tak powiedzieć. Taka jakby imitacja włosów. Tutaj na ciele ma widoczną fakturę sierści i tutaj ma widoczne trochę jakby imitacja żeber, można by tak powiedzieć. I tutaj widać wszystkie mięśnie są zaznaczone. O, tutaj klatka piersiowa, wszystko jest ładnie tutaj zaznaczone, pazurki. Także wyrzeźbione jest bardzo ładnie. Tutaj ogonek tak wygląda, jest zakończony czarną końcówką. Jej opuszki są koloru takiego, jak widzicie, różowego. Bardzo mi się podobają. Niestety ta lwica nie ma zaznaczonych żadnych narządów płciowych, co trochę szkoda. I gdyby ktoś był ciekawy, no to została wyprodukowana w Portugalii. Więc tak to wygląda. Najbardziej podoba mi się jej pyszczek. Jest po prostu prześliczny z tymi niebieskimi oczami. I naprawdę jak na Schleich to jest bardzo ładnie tutaj wyrzeźbiona, ma te wszystkie mięśnie zaznaczone. Próbuję Wam jeszcze jakoś ładnie pokazać, że tutaj jest ta faktura sierści i wszystkie mięśnie są tu ładnie oznaczone. Także jeżeli chodzi o tamtą lwicę w tym normalnym kolorze i zarówno tą, to mogę bardzo polecić ten mold, jest bardzo realistyczny moim zdaniem i bardzo ładny. Także naprawdę mogę polecić, tylko oczywiście ostrzegam, że ta konkretna lwica jest dostępna tylko w zestawie, nie można jej kupić osobno, no chyba że ktoś akurat sprzedaje ten zestaw na O L X i tam wtedy można dorwać pewnie osobno, ale tak ogólnie to jest tylko w tym zestawie. Ale gdybym na koniec miała powiedzieć, którą z tych lwic bardziej wolę, czy tą normalną, czy taką, no to zdecydowanie bardziej wolę tą białą, głównie ze względu właśnie na ten piękny pyszczek z tutaj o tymi niebieskimi oczami. No, także bardziej wolę akurat białą, ale jeżeli na przykład macie tą lwicę, taką normalną, no to możecie napisać mi w komentarzach, czy bardziej Wam się podoba ta biała, którą tutaj widzicie, czy może ta zwykła taka żółto-kremowa, <laughs> bym powiedziała. Teraz pora lwicę z firmy Mojö Animal Planet z roku dwa tysiące dziesiątego i jej imię takie kolekcjonerskie to jest Asali. To imię też pochodzi z drzewa genealogicznego króla lwa. Gdyby ktoś był ciekawy, możecie sobie poszukać tego w internecie oczywiście. A w filmie Król Lew dwa będzie ona grała dorosłą Vitani. Także przejdźmy teraz do omawiania tej figurki. To, co od razu rzuca się w oczy, na przykład porównując tą lwicę z tą, którą widzieliście, widzieliście przed chwilą ze Schleicha, to ta Jest zdecydowanie bardziej taka żółto-biała, a nie na przykład całkowicie biała, tak jak tamta ze Schleicha. Może na nagraniu tego aż tak nie widać, bo widzę, że niestety mój telefon trochę przekłamuje te kolory, ale właśnie od razu Wam mówię, że troszeczkę ten kolor sierści się różni zdecydowanie. A więc tak, jak widać, ta lwica też ma tutaj fakturę sierści zaznaczoną. Wszystkie mięśnie tutaj również są ładnie zaznaczone. O, tak wygląda jej pyszczek i widać ma otwarty pysk. Dzięki temu widać wszystkie zęby. Bardzo ładnie są one zrobione. Tutaj o, ma ładnie rysowany czarny nosek, też kropki od wibrysów. Tutaj oczy jej są takie szare. Wolałabym niebieskie, ale no cóż. Włosy w uszach nie są jakoś mocno zaznaczone. O, tutaj tak to wygląda. Niestety ja mam trochę wadliwą sztukę, która jak widać ma trochę różowej farby na tym, na jednej z łap, nad pazurami, co to niestety źle wygląda. Natomiast tutaj łapki, no trochę słabo są one pomalowane, szczerze mówiąc. Te yy, u Schleichowej są na pewno lepiej pomalowane niż to, bo te są tak trochę niedbale zrobione. Tutaj ta lwica też nie ma żadnych zaznaczonych narządów płciowych. No, jeżeli chodzi o malowanie ciała, no to tutaj oczywiście nie ma żadnych mankamentów, ale na przykład to, te łapki są zdecydowanie najgorszym jej akcentem. Pomimo tego, że ładnie wyglądają, no to mogłyby być jednak zrobione dokładnie. Ale tak, to bardzo mi się ona podoba. Ma przepiękny ten pyszczek właśnie z otwartą paszczą, że naprawdę jest świetna. I ona akurat występuje w dwóch wariantach, bo istnieje jeszcze z tej firmy druga biała lwica, która w swoim pysku trzyma młode. I z tego, co patrzyłam na zdjęcia, no to tamta lwica troszeczkę się różni swoją budową i chyba wyglądem pyska, ale są do siebie bardzo podobne, więc właściwie można powiedzieć, że są dwa takie podobne moldy właśnie tej lwicy. I głównie możecie ją znaleźć na Allegro, bo tam też ją kupiłam, bo to widzieliście też w unpackingu, ale z tego co widziałam, to też jest dostępna w Empiku oraz na figurki świata kropka p l. Także to są wszystkie źródła, które pamiętam właśnie jeżeli chodzi o tą lwicę. Naprawdę bardzo ją polecam, bo też jest mega realistyczna i największym jej atutem właśnie jest ten y, piękny pyszczek. Mógłby być wzbogacony niebieskimi oczami, ale szare też mogą być. Także to w, to w zasadzie chyba tyle o tej lwicy i naprawdę bardzo ją polecam.
Ok, teraz przechodzimy do małych lwów z firmy Schleich dwa tysiące dwudziestego, z tego zestawu z lwicą. A więc tak, może zaczniemy sobie od tego. To jest Vitani i ona nie ma żadnego imienia takiego kolekcjonerskiego, tylko właśnie jest to Vitani, taka oczywiście młodsza wersja. Ona jest w takiej pozycji, jakby patrzyła na mamusię na przykład i ma niebieskie oczka i różowy nosek. Tutaj ma włosy w uszach i tutaj cała faktura sierści jest wyrysowana. Niestety za bardzo nie widać mięśni. O, takie ma ładne łapki różowe. No, wiadomo, że to jest małe, więc narządów płciowych też nie ma zrobionych, ale ogólnie jest taka trochę płaska. Poza tą fakturą sierści nic w zasadzie tutaj nie za bardzo widać. Ale jest naprawdę przeurocza. Bardzo mi się podoba ten pyszczek. Tak. A tutaj mamy jej siostrzyczkę, która nazywa się Aurelia. I to też jest imię z drzewa genealogicznego króla lwa. O, i to jest, jak widzicie, taka pozycja leżąca. Bardzo mi się podoba to lwiątko. Też ma niebieskie oczka i różowy nosek. Tutaj włosy w uszach. O, samo ma fakturę sierści i w zasadzie mięśni, no to tak średnio ma zaznaczone. Ale te łapki są po prostu przesłodkie. O, tutaj nagonek taki opada i w zasadzie widzimy cały jej brzuszek. A tutaj z tyłu tak wygląda. O. I te lwiątka naprawdę bardzo mi się podobają. Są bardzo podobne do swojej mamusi, więc świetnie się razem komponują. I tak ogólnie podsumowując ten zestaw, to bardzo mi się podoba jego zawartość i wszystkim Wam naprawdę polecam ten zestaw. Jest nadal dostępny, bo w sumie to jest taka jakby nowość. W Schleichu wyszła w zeszłym roku, więc bez problemu ją znajdziecie na różnych stronach. Także jeżeli ktoś z Was chciałby mieć taką fajną rodzinkę białych lwów, no to bardzo polecam, bo są naprawdę prześliczne. I już ostatni lew, którego dzisiaj Wam pokażę, jest on z firmy Mojö, czyli Animal Planet z roku dwa tysiące dziesiątego, czyli tego samego co tamta lwica. I on nazywa się Nuka. Jest to jego zarówno kolekcjonerskie imię oraz to, które będzie używane w roli Nuki w filmie Król Lew dwa oczywiście. Wiem, że wielu z Was na unpackingu tego lwa pisało mi, że ten lew jest zdecydowanie zbyt ładny na Nukę. Ale słuchajcie, chciałabym to troszeczkę wyjaśnić i w tamtym unpackingu ja mówiłam, że y, wiem, że ten lew nie wygląda jak Nuka, bo zdaję sobie z tego sprawę i naprawdę szukałam jakiegoś fajnego lwa, jeżeli chodzi o Nukę, ale też jak szukam jakichś aktorów do różnych filmów, zarówno jeżeli chodzi o zwierzęta czy konie, to wybieram zawsze takie figurki, które mi się podobają. I biorę właśnie to pod takim kątem. Nie tylko, żeby w jakiś sposób przypominał bohatera z danego filmu, ale też właśnie, żeby podobał mi się wizualnie, bo moim zdaniem bez sensu jest kupować figurki, które mi się nie podobają i po prostu kupować je tylko do użytkowania w filmie, bo ja nie tylko, jak, jak wiecie, nagrywam filmy, tylko właśnie też po prostu kolekcjonuję figurki i chciałabym mieć właśnie takie, które mi się podobają. Więc to jest właśnie główny powód, dlatego, dla którego wybrałam tego lwa. A drugim takim powodem jest to, że w mojej wersji Króla Lwa w drugiej części będą występowały białe lwy w formie tych antagonistów, więc żeby dopasować Nukę do całej tej rodzinki, no to właśnie kupiłam go w formie białego lwa. Więc mam nadzieję, że teraz wszystko będzie zrozumiałe. Wiem, że Nuka w filmie był taki no kremowy, z taką ciemną grzywą i nie miał do końca rozwiniętej grzywy, był raczej takim no młodym lwem, ale no tak jak mówiłam, w mojej wersji będą białe lwy, żeby też troszeczkę odróżnić y, złoziemców od tych lwów z Lwiej Skały, żeby wiecie, nie wszystkie były koloru kremowego, tylko właśnie trochę je odróżnić. Także mam nadzieję, że teraz wszystko zrozumieliście, a teraz y, przechodzimy do omawiania tego lwa. A więc tak, on akurat jest y, tego samego koloru co tamta lwica. Tutaj mam wyrysowane nawet żebra, o, wszystkie mięśnie bardzo ładnie tutaj widać. Wszystkie włoski w grzywie są bardzo ładnie tutaj wyrysowane. O, akurat ta grzywa jest taka trochę kremowa, a nie biała, jak reszta ciała. O, ten lew, jak widać, też ma czarny nos i szare oczy, tak samo jak lwica. Tutaj trochę włosy w uszach ma zaznaczone, tutaj pazurki. Niestety, jeżeli chodzi o to malowanie w uszach, no to podobna sytuacja tak jak w przypadku lwicy. Trochę słabo, ale no cóż. Też nie widzę zaznaczonych tutaj, a nie. Narządy płciowe są tutaj, zobaczcie. Także tutaj wszystko jest zaznaczone ładnie i ten lew jest bardzo realistyczny, szczegółowy. O, bo tutaj widzicie właśnie te wszystkie mięśnie, faktury sierści, także naprawdę go polecam. I to jest ten sam mold, co ten normalny lew, którego widzieliście w poprzedniej recenzji. Także jeżeli chcecie sobie zobaczyć, jak tamten lew wyglądał, no to zajrzyjcie sobie w tamten filmik. Pewnie w trakcie tego odcinka gdzieś pojawił się link w tej ikonce i w której możecie właśnie znaleźć linki do poprzednich odcinków. Także warto tam zawsze zaglądać, co się wyświetla na ekranie, to wtedy możecie sobie od razu. Więc ogólnie podsumowując tego lwa, to bardzo mi się podoba i naprawdę go polecam, bo jest mega realistyczny i po prostu yy, śliczny. Okej, to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli on Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzach, jak się Wam podobają figurki, które dzisiaj widzieliście. Oczywiście możecie im się bardziej przyjrzeć na zdjęciach w trakcie filmu, bo po omówieniu każdej z figurek mogliście zobaczyć zdjęcia. Pamiętajcie o zajrzeniu do opisu filmu, bo tam znajdziecie wszystkie linki do stron, na których możecie znaleźć te figurki i je kupić, jeżeli któraś z Was szczególnie Was zainteresowała. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i klikaniu w dzwoneczek, aby być na bieżąco z następnymi odcinkami. I gdyby ktoś z Was był ciekawy tematem następnej recenzji, to patrzyłam trochę na Wasze propozycje. W zasadzie była propozycja od jednej osoby, abym nagrała recenzję tego złotego lwa na osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć lat Schleicha, także on będzie w następnej recenzji. I to akurat będzie recenzja tylko jednego lwa, z racji tego, że on jest taki, powiedziałabym, wyjątkowy. Więc to już w następnym odcinku, a teraz już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Nie tylko z maratonu z Króla Lwa, który cały czas trwa, ale też inne filmy oczywiście związane z końmi i nie tylko. Cześć!